Siema widzowie. Mm, Uważałem, że będę zbierał na Audi za sto pięćdziesiąt tysięcy oraz na jego tuning, ale ze względu na to, że jak to mówi moja mama, tylko krowa nie zmienia poglądów, kupuję Hondę Civic Type R. E, poczekajcie, bo to jest dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, wrócę do was. Dobra, wróciłem, jestem w tym samym kadrze. No to tak, no to Honda Civic Type R. dwieście siedemdziesiąt kilometrów V Maxa. Prezentuje się wizualnie bardzo ładnie, aczkolwiek od zwykłego Civica oprócz koła i jakichś tam dokładek, to jakoś strasznie się nie różni. Wnętrze ma mega podobne, bo recolor delikatny i carbon fiber. Ale carbon fiber jest też w zwykłym Civicu, co uważam za trochę słabe, bo nie powinno tego być, ale tak czy siak. To auto jest piękne. Y, trzysta piętnaście koni mechanicznych, y, jeden i cztery tony wagi, sześć biegów, przód napęd, szkoda, że nie cztery na cztery. cztery miejsca, tylko cztery? Myślałem, że pięć. dwadzieścia litrów na sto kilometrów prawie pali, czterdzieści osiem litrów baku i dziewięćdziesiąt osiem paliwo. dziewięćdziesięcioośmiooktanowe. No dobra, mamy jedenaście tysięcy na tuning. To jest moje najdroższe auto i to jest w ogóle drugie najdroższe auto w grze. A jak coś, to sprzedałem trzy auta, żeby mieć na to, na tuning. Jezu, słyszycie to? Pewnie mnie nie będzie teraz słychać, ale posłuchajcie tego. Okej. Ej, dobra. Bardzo ładne. No nie no, no dobra, faktycznie ma cztery miejsca, bo tu ma cup holdery. Ty. No spoko, spoko. Jest moc. Dobra, no i teraz powiem tak, no te, teraz wystarczy stuningować to auto. Ale tu mało tuningu jest. Tak szczerze. Myślałem, że tego będzie więcej. Dobra, kolor chyba... Chyba nie muszę nikomu mówić jaki. Tylko nie taki jasny, jasny. Dobra, metalik. Tego wiem, że teraz nie widać. O, okej, nawet... Nie, ten jest jaśniejszy troszkę.
Ten jest taki jak ten. Ej, dobra, identyczny kolor znalazłem. Kurczę. O. O. Czekajcie, dam na wyższe grafiki. Na chwilkę. Na siedem. Żeby mi komp nie wybuchł. Dobra, no i to jest ciut zbyt ciemny. O, okej, dobra. I teraz pytanie, czy felgi w defaulcie zostawiamy, czy rąbnąć je na czarno? Dobra, czarne. Platesy chyba lepsze niż zwykły Civic. To... Mm, K zero T P R Type R. Ok. Ramki. Zastanawiam się. Chyba te będą najbardziej neutralne. Najmniej napisów, według mnie najładniejszym kolorze. I a Dark Smoke mnie stać. No spoko, spoko. Dobra. Musiałem zbankrutować, sorry. Type R. Ale ta rejestracja nie siedzi. Okej. Wnętrze jest troszkę ładniejsze. Tu jest ten karbon lepiej widoczny. No detali, detalami się różni, tak szczerze. No dobra. Okej. I teraz trzeba jedynie sprawdzić, czy uda nam się osiągnąć dwieście siedemdziesiąt. Myślę, że teoretycznie da radę, ale że będzie ciężko mimo wszystko. Bo to jest olbrzymia prędkość. V-maxowo to to jest drugie najszybsze auto w grze, a najszybsze, które da się kupić. Bo najszybszy jest Dodge Charger. Okej. Okay. Postaram się nie robić odcinek tylko w dobrym momencie biegi zmieniać, o kurde. O. Już dwieście. O, teraz dwieście. Jeszcze szóstka nam została. dwieście siedemdziesiąt na godzinę to auto ma jechać. dwieście pięćdziesiąt bez problemu. Okej, dwieście pięćdziesiąt sześć mi się udało. Nie chcę się jakoś rozbombić zbytnio. Dobra. Spoko.
Mi się to auto tak podoba. To auto wygląda tak ładnie. Ale brakuje mi w nim tuningu. Mało rzeczy w nim można zmienić. Tak szczerze. Dobra. Na takiej linii, o, tej na przykład się ustawię. Jeszcze raz. Dobra, leć. Oj, ale zepsułem start. Okej. Trzeba dawkować emocje. Okej, na wyjściu z zakrętu, w sensie w połowie zakrętu gaz. Do oporu. Gaz do dechy. I leć, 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 leć. Jeszcze pięćdziesiąt na godzinę. Jeszcze czterdzieści. trzydzieści. dwadzieścia. dziesięć. pięć. Jest, mamy dwieście siedemdziesiąt. Było przez chwilę dwieście siedemdziesiąt. Czyli się da. Okej. Da się osiągnąć V max. Jeszcze by wypadało jakiś test hamulców zrobić. Ja się tak rozpędzę na automacie już szybko po prostu. Już sobie trakcję włączę dla lepszej przyczepności. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Okej. Ze stu pięćdziesięciu będę hamował, jak minę tą drogę. Okej. I mam jeszcze jeden pomysł na test. I teraz pojadę. O, ten detal jest tutaj fajny na Type R-ze w tej grze. Na zwykłym Civicu go nie ma. A i w sumie chciałbym dodać jeszcze, że to jest pierwszy odcinek z odnowionej serii. Do tego stworzę nową playlistę na kanale. Yy, czyli omawianie i ocenianie aut P C D. I uważam, że to będzie w sumie spoko seria. I postaram się ogarnąć jakąś tier, tier listę. Tylko, no, najpierw muszę się nauczyć. Wiecie, ja jestem podstawowym twórcą, ja nie ogarniam jeszcze tego. Dobra, i tu na fulla. I jeszcze zobaczę, ile mi się uda osiągnąć jadąc od skrzyżowania do przejazdu kolejowego. Mój rekord to sto osiemdziesiąt sześć Passatem po tuningu. Ok, i hamujemy sobie od tego znaku.
I bez problemu. No dobra. I w sumie ostatni test na ten odcinek przypadający. Bo to do tego trzeba troszkę rozpędu. Okej, może być. Okej. Bo muszę jakąś tam prędkość mieć. No wiadomo, z pełną prędkością nie wjadę tutaj. No ale jakaś tam prędkość wyjściowa, nawet te sześćdziesiąt na godzinę niecałe, to jest coś. A przed przejazdem i tak wyhamuję. To auto ma zbyt dobre hamulce. To tu w ogóle jest zbyt O P. Dobra, sto dziewięćdziesiąt stuknęło. Kurde! To już nie działa, pewnie od jakichś dwóch lat, ale to już nie działa. Kurde, ale ja głupi jestem. Jeszcze mam sto czterdzieści trzy złote. Nie no, świetnie, nie świetnie. jedenaście na dziesięć. Przynajmniej mam Civica Type R. Dobra. To w sumie wszystko na ten odcinek. Dzięki. Nara.